Witam ponownie w nowej serii pod tytułem Terminator Salvation. Jest to gra znana z filmu Terminator. Na pewno znacie, nie? Oglądaliście. Tutaj wcielamy się w Johna Connora. Będziemy kurwa napierdalać w machinerię radziecką i kurwa i jankieską i w inne chujumuju, nie? No i co? Dołączamy do ruchu oporu i tak dalej, nie? No znacie historię, no co ja to będę pierdolił, nie? Nie będę to pierdolił, bo jeszcze się pomylę czy coś, nie? Mówiąc krótko, każdy wiadomo, o co chodzi, nie? No, ludzie kontra maszyny, nie? A wy jesteście głównym bohaterem i nie możecie zginąć w pewnym sensie, bo jesteście najważniejszą osobą, nie? No dobra, co to będę pierdolił długo, nie? Podam tę informację pod filmem, nie? Gra stworzona w dwa tysiące dziewiątym, zdaje się, roku. Jeżeli się nie mylę. To co, zaczynamy. Tak, tak. Troszkę się grało kiedyś. Um, weźmiemy trudny, zaszalejemy. Będzie szaleństwo, kurwa. Jeden gracz, współpraca. Jeden gracz. Będzie ciężko, ale chuj. Damy radę, damy radę. Nie mamy wyjścia. <laughs> Dosyć łatwa gra jest. Ale łatwo się pośliznąć.
I try and remember the world the way it used to be, but it gets harder every day. So many different stories of defeat. So many faces of death. One thing remains constant. Whatever we try to do to stop the machines, it's never enough. We lose more often than we win, and people keep dying. Remembering the way things were used to give me hope. But the truth is, I'm starting to lose faith.
Piękna bajka. Kurwa, piękna.
You all right, Connor?
Dobra, jak to się chodzi? O, już dawno nie pamiętam. Czekaj, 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 czekaj. Mm-hmm. Ukrycie się. Aha. Czyli... O, coś takiego.
Okay, we need to move now.
Dobra.
Let's go, let's go!
O, biegnij, biegnij, kurwa.
Follow me, Connor.
Biegnę, biegnę, kurwa, mnie ktoś tam w dupę kuje.
All right, this way, let's go.
Ciekawe ile razy chuj mnie strzeli i ile razy padnę. <laughs> Haha. Się okaże. No co jest tutaj, kurwa? Kto jest, kurwa? Dawać ziemniaki, skurwysyny. Prowadź dupeczko. Chętnie cię pierdolnę od tylca.
Sir, am I glad to see you? Command's ordering an evacuation, and I think that we...
Yeah, yeah, we know. It won't take long to reach the hotel.
Do hotelu.
You seen how many wasps and spiders are out there?
Just keep your heads down and stick to cover. We'll be fine. Boys ready? Let's do this.
Jesteśmy gotowi. Pluton marsz, kurwa, marsz. Nie zatrzymywać się. Kurwa, trzymać szyk.
Get ready, wasps incoming!
Ready, kurwa, ready. Don't worry. Ukrywanie się. Bam, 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 bam. O kurwa. Rozpierdol. Rozpierdol to. Nie, po chuj wziąłem ciężki poziom. Zapierdolą mnie, no ale dobra. Dobra, zachciało się hardkoru.
Let's move. Now.
W sumie lubię Terminatora, nie? Te wszystkie te takie kurwa gry nie są takie. Według mnie no mają coś w sobie, nie? Klimat tak dalej, nie? No ale według mnie nie jest za ciężka ta gra, nie? Mało różnorodności jest. Róż, różnej, no, różnorodności po prostu. Mało tego, broni i tak dalej. Tych cyborgów, nie?
Oh, great.
Też trochę brakuje.
No way we're getting through that mess.
Then start looking for a way around it.
Damn flying trash compactor.
Get out of the street, boys! Now, follow me!
No, dawaj, dawaj. O, o. Chuju, giń, kurwo! Giń, kurwa, giń, chuju. Pij godzinę! Co, zginiesz? Dostaniesz kulkę? <laughs> A ten kurwa nieśmiertelny. Raz. Jebany. Mało amunicji, mało, mało, mało. O. Dobra. Idziemy dalej. Tu jak się przeładuje, nie? To magazynek zostaje.
Stick to cover and keep quiet.
Na przykład masz ile? sześć magazynków, nie? Się zmienia, to jest tam z amunicją tyle. Nie, że tam się odnawia czy coś, nie?
Po prostu wyszczaliście trochę i potem go się znowu weźmie, nie? Magazynek. Z kieszeni czy skądś tam. <clears throat> Mhm. O kurwa!
We gotta go! Move, move, move!
Ja pierdolę! Coś się domyślam, że tego się rozjebać nie da. Dobra, spierdalam. Chodu, chodu! Chodu! Chodu, kurwa! Oni są takimi idiotami, żeby tam zostać, kurwa, walczyć z T sześćset czy coś w tym stylu, kurwa. No bo T sześćset chyba. Czy T siedemset? Chuj ich tam wie, nie pamiętam, kurwa. Myślę, że się będę przygotowywał, będę czytał, kurwa, lekturę w pizdu. Kogo interesuje, to ten, kurwa, będzie wiedział, nie?
Connor!
Where's Gifford and Lewis?
Wjebało.
Machines.
Maszyna.
Come on, let's keep moving.
Maszyna, <laughs> kurwa.
Let's get out of here before that thing reboots.
Nie.
This way. Everyone's upstairs.
Mikrofala go zjadła. Znaczy, mikrofala zjadła naszych ludzi. Z, z tłuczkiem do mięskiem, nie? Pornos teraz. Malutki.
Well, I'll be. I was sure at sunrise y'all were dead.
Well, Peters, where are the choppers?
No choppers, buddy. Too hot here. We're gonna go by truck. You head south to where it's safer. Evac from there.
All right, so where are the trucks?
What the heck was...
Sounds like that H K rebooted.
What's the plan, Coach?
Wells, Rogers, take up positions near the windows with Peters and his men. Draw its fire and take out any aerostat supporting it. Blair, I want you and Connor to focus on shooting it down. You got any extra R P Gs lying around?
O.
Yeah. Come on, John!
Przyda się R P G.
You heard the girl, Connor. Grab an R P G and get to work.
Come on! Lay down some cover!
Drop it.
We got you covered.
Drop it on the world.
Take out that H K!
Motherfucker. Biatch.
Use that launcher, Connor!
Kurwa, ale się przycięło.
Aerostats.
Możesz, kurwa. Co za kaleka ze mnie wojenny. Kij, kurwa! Uuu! Bliacha mucha! Pasiet, piezdiot! Kurwa, no. No nie ruchaj się, no.
Nice shooting, Connor!
Great job, John.
Zastrzelić go. Zastrzelcie go, kurwa! Ja pierdolę! Konar, Konar, kurwa! Uuu. Amo, amo.
Hit it again!
Konor, Konor, strzelaj to!
Kurwa, wibrator jebany. No zabiebać, kurwa, ścierwa. Ścierwa zajebać!
I got it.
Szefie, trafiłem go. Trafiłem. Weź to, kurwa, R P G jebany.
Nice shooting, Connor.
Jeszcze jeden, myślę.
Great job, John.
Jeszcze z jeden, tak co myślę. No. No. Kurwa, on żywotny jaki? Ja pierdolę.
Hold on, here it comes. It's gonna ram the building.
Jezu, Jezu.
Hold on!
Dobra, nie pierdol tam, suko. O, o. O!
Come on, move, move! Let's go, let's go, let's go!
Nie wiem, jak go pokonałem, ale...
Connor, Blair, get across!
Jakoś pokonałem go.
Now, Connor!
Go, Connor. O, ja zapomniał coś wziąć. O, T sześćdziesiąt, sześćset znaczy się. T siedemset chyba skórę ma na sobie. Gumową. Albo tkankę, nie, prawdziwą tkankę zdaje się. Ja pierdolę, ten kurwa Rambo daje, czy co? Ale Rambo, o, idiota jebany. Kurwa, jak to można się tak zachować?
Let's get out of here!
No to jest kurwa idiotyzm. No tak, posiekaj kurwa. Pan z tłuczkiem w pizdu, maszynko do golenia. Trawy w pizdu. No jebany, kurwa. Przecież wie, że zginie, no co za debil, kurwa, przecież wie, że zginie. Wyszedł, kurwa, na maszynę, chuj. Jebany idiota. Potem, kurwa, a... Bohatera się bawił. O, fajnie przesuwać można, gdy się wczytuje. To mi się podoba. O, jakie piękne zęby ma. He. Co, w dół? Tak zjedziemy? Do maksa? He, wczytywanie jakie długie. No, jak się nagrywa zawsze trochę dłużej, nie? Wczytuje się. Ale ty masz piękną twarz. Komu ją dasz? Ale piękne oczy masz. Komu je dasz? Ale bez jaj, kurwa, wczytuj się szybciej. Bo to kurwa śmieszne nie jest. No kurwa, nie gadajcie, że wycinać to będę. Wczytywanie. Ale masz oczy, kurwa. Ale masz oczy. Kurwa. Ej, no bez jaj, no. Co z tym wczytywaniem się dzieje? <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, ale się wczytywało. O kurwa. Nie, tego wycinać nie będę. <laughs> A, albo się wy... Zobaczycie zresztą. Sami. O kurwa. Teraz ludziska będzie hardkorowo.
Boys are on it.
I ain't your darling, Peters.
Armed, dangerous, and drop dead gorgeous.
Oho,
Woo! I love it. Focus. We got aerostats incoming! Gunners, watch your weapons. Don't let them overheat. Come on. We gotta outsmart the machines.
O kurwa.
Use your heads, men.
Dobra, strzelam ja, strzelam. Tylko mi to kurwa nie wychodzi, nie wychodzi mi.
Just like shooting pheasants back on the range.
Żeby się nie przegrzało, nie? Nie można przegrzać maszynerii radzieckiej.
Here comes some more!
Wow, wow, wow. Teraz rywa. Wow.
This is getting real dirty.
Oh yeah. Kurwy jebane z burdelu. Tere, tere, tere. Dawaj to. Dawaj.